Witajcie, w tym filmie chciałem Wam pokazać na modelu Samsung Galaxy S cztery Android cztery dwa dwa jak wygląda interfejs aparatu fotograficznego i kamery. Od razu mówię, że w tym modelu brak jest guzika, który, e, może wykonywać zdjęcia, aczkolwiek można ustawić, tutaj jest guzik głośności, żeby on wykonywał zdjęcia, e, w ustawieniach, e, aparatu. Ok, ale przejdźmy teraz do aparatu. Co możemy tutaj zrobić? Po lewej stronie możemy przejść sobie do mm, galerii. E, Z dołu możemy uruchomić, tutaj taka strzałka, różne tryby robienia zdjęć, czy to jest jakieś odcienie, kreskówki, posępne, chropowate, co tu jeszcze jest, jakieś rybie oko. Tak, rybie oko jeszcze jest też na dole. Może damy w tło jakieś, o, może takie sobie coś. Co jeszcze tu możemy sobie ustawić? Bez efektu, winieta i tym podobne. Weźmy sobie, nie będziemy nic ustawiać. Co jeszcze możemy ustawić? Mm, u góry w menu, nie wiem, czy będzie widoczne teraz, bo widzę, że balans bieli tutaj troszeczkę nam przeszkadza. E, u góry mamy opcję albo, proszę zobaczyć, zmiana kamery. Mamy też opcję wykorzystywania za jednym zamachem obydwu kamer, przedniej i tylnej. Tak jak widzicie, czy można zrobić zdjęcie siebie razem na przykład z rodziną przed, przed aparatem. Tutaj mamy opcję przejścia do ustawień. Ustawienie na przykład lampy błyskowej wyłącz, włączona lub automat. Automat zostawmy. Tu jest opcja stabilizacji obrazu, włącz lub wyłącz. Automatyczne wykrywanie nocy. Dobrze. E, mikrofon, czy ma być uruchomiona funkcja, e, którą na przykład ustawiamy telefon w pewnym miejscu i za pomocą, e, słowa na przykład, nie wiem, smile, cheese, capture albo na przykład shoot, e, aparat sam wykona zdjęcie. Akurat mnie ta funkcja nie interesuje, czyli głosowe uruchamianie. Co jeszcze mamy? O, tutaj mamy ustawienia, e, filmów, kręcenia, czy to ma być na przykład taki jakiś limitowany do M M S-ów, czy normalny, tak jak obecnie, czy też jeszcze są opcje jak powolny ruch lub szybki ruch, czyli umożliwia nam, z tego co pamiętam, sto dwadzieścia klatek na sekundę tworzyć film. Czyli tak, żebyśmy mogli w zwolnionym tempie zobaczyć jakiś proces, na przykład przylatuje teraz ręka, a on to nagra jako tak powoli.
Dobrze, a ten drugi tryb tutaj, szybki ruch polega na tym, że na przykład jakbyśmy kręcili film, nie wiem, idącego, nie wiem, żółwia bardzo wolno. Tak więc jeżeli nakręcimy film w szybkim ruchu, to ten film po prostu szybciej będzie się poruszał, czyli ten żółw będzie na filmie znacznie szybciej chodził. Ok, ale zostawiamy normalny tryb. Co jeszcze mamy? Tu jest opcja udostępniania, czyli na przykład możemy wyłączyć oczywiście opcję, ale możemy też udostępnić zdjęcie, udostępnić zdjęcia znajomym, udostępnić zdjęcia w chatonie, zdalny wizjer, czyli jak się nie mylę, możemy o tak, zdalny ekran pozwala na wykonywanie zdjęć. Wykorzystując ekran podłączony urządzenia, konieczne połączenie Wi-Fi Direct, czyli na przykład do telewizora, powiedzmy. E, łatwe połączenie, ustawienia, no ale nie będziemy tego, z tego łączyć. W porządku. Co jeszcze możemy tutaj ustawić? Kliknijmy sobie tu na te kółko ustawień i wtedy przechodzimy, w tym momencie przechodzimy do ustawień głównych, czyli na przykład rozmiaru zdjęcia, czy chcemy, żeby włączone były zdjęcia seryjne przy, przy, przy trzymaniu e, guzika na ekranie, detekcja twarzy, tak, pomiar centralnie ważony, możemy oczywiście zmieniać tutaj ustawienia na różne inne, e, automatycznie wykrywanie twarzy, e, przepraszam, nocy, tak, włączone akurat w tym wypadku zostawiam. Tutaj znowu są ustawienia e, filmów, rozmiar filmu. E, ja tu mam H D, ale oczywiście można włączyć Full H D opcję. E, I jeszcze jest taka pośrednia opcja cztery trzy w proporcji tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. Można też mniejszą rozdzielczość tutaj ustawić trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści, czyli na przykład drobne filmiki, które chcielibyśmy przesłać na przykład M M S-em. Stabilizacja obrazu wyłączona, jeżeli włączymy, to z tego co pamiętam, on nam troszeczkę e, zmieni proporcje tego, co widzimy. Na przykład teraz widzimy wszystko szeroko, przy włączonym, włączonej stabilizacji tak jakby zmniejszy się kąt widzenia, czyli będziemy musieli dalej trzymać aparat, żeby ogarnąć tą samą powierzchnię przed, przed aparatem. Ustawienia, etykieta G P S, czyli geotagging, podgląd zdjęcia, klawisz głośności. O właśnie, klawisz głośności można ustawić jako powiększenie, czyli standardowo, albo na przykład jako klawisz aparatu. Tak mam ustawione w tym momencie, czyli klawiszem głośności mogę robić zdjęcia. Co dalej? Samowyzwalacz. Możemy tutaj ustawić ileś sekund, dwie, pięć, dziesięć. Balans bieli automatyczny, ale można tutaj wybrać też inne. Wartość ekspozycji zero, czyli standard, linie pomocnicze włączone, ja akurat lubię. Flash automatyczny, funkcje głosowe. Ja mam tu wyłączone, o tym mówiłem, czyli że mówimy cheese i robi samo zdjęcie na przykład.
Kontekstowa nazwa pliku, OK, wyłączona. Domyślna pamięć, czyli na karcie pamięci będzie nam zapisywał zdjęcia. Ustawienia fabryczne przywracają ustawienia oczywiście fabryczne, tak jak było od samego początku. Dobra, jak widzicie, siatka jest włączona. Co my tu możemy robić? Tu nas informuje u góry, jaki mamy tryb w chwili obecnej, włączony zdjęcia, automatyczny. Tu na dole mamy taki guzik szary, tryb. Możemy sobie na niego najechać i wybrać tryb, który nam pasuje do chwili obecnej, jakie zdjęcie chcemy zrobić. Bardzo dobrą jest opcja te najlepsze zdjęcie. Powoduje to to, że wykonuje kilka zdjęć naraz. Wybieramy sobie najlepsze zdjęcie, szczególnie gdy zależy nam, żeby dane zdjęcie robić raz, ale żeby się udało. Najlepszy wyraz, no to jest też ciekawa funkcja, robi kilka zdjęć <clears throat> i jesteśmy w stanie zmienić sobie wyraz twarzy z innego zdjęcia przy innym zdjęciu. Dźwięk i obraz to są takie pięciosekundówki. Przez pięć sekund, jak dobrze pamiętam, do zdjęcia dodawany jest też plik audio, czyli tak, żeby móc powiedzieć, o, na przykład zrobiłem zdjęcie wieży Eiffla. Także potem łatwo przywrócić, z czego zrobiłem zdjęcia. Tu jest tryb fabularny, czyli robi kilka zdjęć w ruchu, no tak jak tu w przykładzie. Animowane zdjęcie to, to jest taka zabawa, już bardziej wzbogać kolory H D R, czyli High Dynamic Range, szerszy, <clears throat> szerszy zakres tonalny. Fajne zdjęcia, od razu mówię, wychodzą, lepsze, rzeczywiście podobne do tego tu w przykładzie. Gumka, można wygumować tam jakąś osobę, która nam zawraca, że tak powiem, zdjęcie nam psuje. Panoramę, bardzo fajnie się wykonuje panoramę tutaj. Sport, czyli zdjęcia, które jest, czas migawki jest najkrótszy w celu wykonania w miarę ostrego zdjęcia, ale niższej jakości. Co jeszcze tryb nocny, jeżeli chcemy jakiś krajobraz zrobić, i automat do większości zdjęć nadaje się bardzo dobrze. Spróbujmy zrobić zdjęcie. Zrobił. Jeżeli chcielibyśmy skorzystać z ekranu i na, na ekranie zrobić zdjęcie, to tak, zobaczcie. Jak raz kliknę krótko, to on tylko ustawia ostrość w to miejsce, czyli nie robi zdjęcia. Jeżeli chcemy zrobić zdjęcie, przytrzymujemy w danym miejscu przez chwilę, tak, o tyle, puszczamy i dopiero zrobi zdjęcie. Tak więc e, teraz jeżeli chodzi o tryb kręcenia filmów, może nakręćmy. O, w tym momencie nagrywa się film. U góry nas informuje, ile sekund już jest nagranych. Czerwony migający punkt informuje nas o tym, że jest nagrywanie włączone. Teraz tak, mogę sobie, albo zostawiłem, na początku było w trybie automatycznym ustawienie ostrości, mogę sobie kliknąć w danym miejscu i w tym momencie wyłącza autofokus. Tu nas informuje informacja, że autofokus, żeby włączyć w filmie, wystarczy tu kliknąć. A jeżeli tak sobie kliknę, to on będzie ustawiał ostrość cały czas tak, jak jest teraz. Nieważne, co bym tu nie zrobił, ostrość ustawiona jest na ten punkt. Gdy chcemy wrócić do autofokusa, wystarczy kliknąć, sam będzie ustawiał ostrość automat. U góry informuje nas oczywiście o zużytym miejscu w kilobajtach, jak widać, K jak kilobajt. A tu mamy informację o dostępnym miejscu w megabajtach.
No to myślę, że tyle tak naprawdę. O, może zatrzymajmy. Właśnie, jeszcze jedna ważna, bardzo ważna moim zdaniem funkcja pauzowania, kręcenia filmów. Tak. Możemy teraz na przykład odpocząć sobie, o, o, o i za pół godziny uruchomić ponownie nagrywanie. Znaczy za pół godziny, za jakiś czas. Eee, I tutaj stop. Dlaczego mówię, że taka ważna? Bo w Sony Xperia na przykład Z jeden i pewnie w Z C i w innych modelach tej funkcjonalności nie ma. Czyli kręcimy film i musimy, jedyną opcją jest po prostu go zatrzymanie. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda w Sony Z jeden. Był to jeden z powodów, e, że tak powiem, wymiany tego telefonu na, i powrotu do Samsunga. E, czyli tak, filmy możemy kręcić, zdjęcia możemy robić w czasie kręcenia filmu. Jeszcze raz włączę nagrywanie. Oczywiście możemy zrobić zdjęcie w danej chwili. Czyli możemy kręcić oczywiście film i zrobić na przykład zdjęcie. Ok, zatrzymajmy. Oczywiście w interfejsie możemy tutaj przejść sobie do, do tego zdjęcia, tego filmu, który mamy nakręcony. O, już pokazuję go. Możemy go uruchomić oczywiście. Ok, wychodzimy z niego. Tu na dole mamy wszystkie zdjęcia, filmy. Wszystko działa naprawdę bardzo płynnie, bardzo szybko, zero problemów. Jeszcze proszę pamiętać o tych efektach, ta strzałka na dole. Dość, dość ciekawa zabawa. Włączmy sobie na przykład rybie oko. I uwierzcie mi, że świetna zabawa, jeżeli chodzi na przykład o jakieś dziecko, jego głowę tu dajemy. Świetne efekty wchodzą naprawdę. Tak więc włączamy sobie tą funkcję i już mamy rybie oko włączone. Bierzemy sobie, nie wiem, jakiś element tutaj. Proszę zobaczyć. Naprawdę bardzo ciekawie zdjęcia potem wychodzą. Przejdźmy do... Wyłączmy sobie ten efekt. Brak efektów. I zobaczmy sobie to zdjęcie. No i tak wygląda na przykład zdjęcie z efektem rybiego oka. Zdjęcia, od razu mówię, jeżeli chodzi o aparat tego telefonu, <clears throat> zdjęcia wychodzą na naprawdę dobrym poziomie. Nie jest to coś tak cudowne zdjęcia, na przykład, czy dobre moim zdaniem jak Nokia dziesięć dwadzieścia, Nokia N osiem, Nokia N osiemdziesiąt dwa. To nie, nie ta skala zdjęć może tak moim zdaniem, nie ta optyka, ale zdjęcia w tym telefonie wychodzą naprawdę dobrze. Rozmazań, ciężko uzyskać rozmazania. Od razu mogę Wam powiedzieć, że zdjęcia z Sony Z jeden, gdzie powinien być aparat znacznie lepszy, znacznie wyższej jakości. Na niektórych filmach <clears throat> pokazałem, jak to wygląda naprawdę. Większość zdjęć jest rozmazanych, a ułożenie, może wyjdźmy już z aparatu, a ułożenie obiektywu Sony Z jeden w tym miejscu to jest jakaś porażka kompletna, bo musimy po prostu tak trzymać telefon, żeby, albo tak trzymać telefon, tak żeby palec nie wychodził. Dlaczego mówię, żeby nie wychodził? Bo lampa, która jest tutaj przy aparacie w Z jeden, gdy mamy tylko trochę wystający palec, nawet nie zasłaniający obiektywu, ta lampa odbija światło od palca I psuje nam zdjęcie. Od razu mówię, że lampa w Z jeden C moim zdaniem jest bardzo słabej mocy. A kolejna sprawa, może wróćmy do tego modelu, a nie opowiadajmy o innych. Lampa tu jest bardzo przyzwoita, zdjęcia wychodzą prawie wszystkie ostre. Moim zdaniem zdjęcia z tego telefonu są rewela-, no może nie rewelacyjne, dobre, bardzo dobre. Tylko pamiętajmy o jednej rzeczy. Za każdym razem, gdy robimy jakieś zdjęcie, tu mamy obiektyw, który zazwyczaj jest popalcowany. Przetrzyjmy kilkukrotnie po prostu o jakiś materiał, najlepiej koszulkę bawełnianą, delikatnie. Obiektyw, spojrzyjmy, czy jest wszystko ok, nie ma tutaj e, jakichś tłustych plam i wtedy dopiero róbmy zdjęcia. Przy tak małym obiektywie jak tutaj, czysty, czysty obiektyw, czyste też szkiełko, które jest tutaj, to jest najważniejszy element przy zdjęciu, żeby nie wychodziły rozmazane jakieś, ym, szczególnie to jest ważne, gdy na przykład kręcimy film wieczorową porą, yy, czy robimy zdjęcia, brak refleksów wtedy od jakichś lamp, czy jakichś yy, strumieni świetlnych, a to jest bardzo ważne. Tak więc, jeżeli chodzi o aparat, moim zdaniem super sprawa. Przejdźmy sobie jeszcze raz na szybko. Włączmy sobie aparat. Guzik jest tutaj ustawiony jako do robienia zdjęć, więc proszę bardzo. Guzikiem tak można robić zdjęcia. No i oczywiście przytrzymując chwilę palec w danym miejscu ustawię ostrość i też zrobi zdjęcie. Dobra, to myślę tyle. Jeżeli chodzi o Samsunga Galaxy S cztery, naprawdę go ten telefon polecam. O aparat, o aparacie, przepraszam, można sporo mówić, funkcje są bardzo fajne. Myślę, że w Androidzie cztery trzy dodadzą jeszcze funkcję panoramy trzysta sześćdziesiąt stopni, która naprawdę jest dosyć przydatnym elementem, jak ktoś lubi robić zdjęcia na przykład pomieszczeń. Ok, dziękuję, pozdrawiam.